Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja dzisiaj gościnnie w Studio Figura w Ciechanowie. No Monia, mogę śmiało powiedzieć, że w Twoim studio i jako figurowiczki to było bardzo często uczęszczane miejsce przez Ciebie, ale teraz całkowicie zmieniłaś swoje życie pod Studio Figura i pokochałaś markę Studio Figura, co bardzo mnie cieszy, jest mi bardzo miło. Ja oczywiście przybliżę Państwu osobę, jaką jest Monika Włodek, absolutna ambasadorka marki Studio Figura w roku 2023, ponieważ w 2022 na finale roku dokonałaś niemożliwego, czyli wygrałaś konkurs Metamorfoz, otrzymałaś koronę i schudłaś, uwaga, 50 kilo, 9, 42% swojej masy ciała z lutego w 2022 roku. Czyli no 2022 absolutnie Twój rok. Ten nie będzie gorszy, ja Ci gwarantuję. <laughs> Już się zaczął dobrze, bo właśnie dzisiaj mamy i nagrania, i wywiady. Monia, no chciałabym zacząć od pytania, które chyba każdemu się na usta ciśnie. Jak to się zaczęło? W którym momencie postanowiłaś powiedzieć sobie dosyć, zmieniam to, nie chcę już tak żyć i co Cię do tego skłoniło? Jaki był taki bodziec? Czy to była jedna sytuacja, czy już wielokrotnie próbowałaś? Jak to było w Twoim przypadku? Kiedy to się zaczęło?
W moim przypadku to było tak, że wielokrotnie próbowałam. To nie było tak, że to był mój pierwszy raz. No bo każdy to zaczyna. I zawsze to było tak, że ja zaczynałam, 2 tygodnie mijały, nie, dobra, ja już odpuszczam, ja nie daję rady, ja nie mam siły.
Okej.
I gdzieś tak, jak gdzieś schudłam, to robiłam błędy kolejne, kolejne, kolejne i to było przybieranie kolejne na wadze. Ja jak schudłam przykładowo 5 kilo, to wracało do mnie 10 kilo, bo robiłam to nie tak jak należy.
Okej.
Nie posłuchałam kogoś.
Czyli albo dieta, albo katorgiczne ćwiczenia.
Tak, i gdzieś tam wracałam zaraz do tych swoich starych nawyków tak naprawdę i nie uczyłam się niczego nowego, tylko gdzieś tam, albo przeczytałam w internecie, a to coś tam podeszłam do tego, bo ktoś tam coś tam, to i ja tak spróbowałam.
Okej. Aha. Czyli tak zwana dieta z gazety, bez żadnego przygotowania.
No dokładnie i to tak, i przez to myślę, że to wracało wszystko.
Okej. A przypomnijmy jeszcze, z jaką wagą rozpoczęłaś, tak wystartowałaś ze Studio Figura.
120 kilo.
120 kilo, a zakończyłaś i wygrałaś konkurs?
70.
70 kilogramów. Czyli ty zawsze byłaś szczupłą dziewczyną, która przybrała, czy jak to było?
Nie, to nie było tak. Ja nie zawsze byłam szczupła. No, gdzieś tam w tym okresie, gdzieś tam szkoła podstawowa, gimnazjum, no to tak i później zaczęło się to tycie.
Okej.
Później gdzieś tam leki jakieś dochodziły, hormonalne i to tycie następowało.
Czyli hormonalne?
Za każdym razem gdzieś tam zauważałam u siebie, że no, celulit mi się robi coraz większy. Gdzieś tam w ubraniach się mniejszych nie mieszczę, tak?
Mhm.
Idę do sklepu i nie mogę kupić tego, co bym chciała, bo ja w to nie wchodzę po prostu. Zaczęłam przeglądać swoje zdjęcia, gdzieś tam jak ktoś robił ze znajomych zdjęcia, mówię, o Boże, jak ja zaczynam źle wyglądać, a jestem młodą kobietą, więc Gdzieś tam mi się zapaliła lampka, że pora coś zrobić, bo zniszczę sobie swoje zdrowie.
Mhm. I jak trafiłaś do studia?
Trafiłam przez Facebooka tak naprawdę, bo zaczęłam oglądać gdzieś posty, ktoś z moich znajomych udostępniał, akurat dziewczyny miały urodziny.
Aha.
Więc stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby się wybrać, zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, tak? No bo gdzieś tam dziewczyny między sobą rozmawiają. To jest taka poczta pantoflowa i my sobie przekazujemy informacje i gdzieś słyszałam od koleżanek, że jest fajnie, że dziewczyny naprawdę indywidualnie podchodzą do każdego.
Mhm. Okej.
I to było ważne.
To było ważne w Twoim przypadku.
To było dla mnie ważne, bo ja jak tu przyszłam, one mnie nie oceniały, że pani wygląda na tyle kilogramów, czy mniej, czy więcej.
Mhm.
Naprawdę podeszły indywidualnie, jakbym była ich pierwszą, najważniejszą klientką, tak? I ja się tu poczułam przede wszystkim jak w domu, gdzie ja weszłam i ja wiedziałam, że idę tu do dziewczyn, które kochają to, co robią. Że nie są tu tylko w pracy, żeby ją, że tak powiem, brzydko wykonać i iść do domu.
Wykonać.
Nie, nie, tu tak nie wygląda.
Czyli czułaś, że ktoś się szczerze zainteresował Twoją historią, Twoją osobą, a jakie dziewczyny wzięły na Ciebie plan?
Dokładnie.
Czy to było połączenie i diety, i ćwiczeń, i zabiegów oraz suplementacji? To był taki kompleks?
Na początku w ogóle nie planowałyśmy tak dużo kilogramów. Ja gdzieś tam miałam założenie 10 kilo, no może 20.
Czyli metoda małych kroków, to jest dobre.
Metoda małych kroków. No i zaczęłyśmy tak naprawdę od tych małych kroków, czyli fitness, plus później było oczyszczanie, bo gdzieś tam waga stawała i naprawdę co do odżywiania dziewczyn się pytałam za każdym razem, jak podejść, jak tu zacząć jeść, żeby te kilogramy mi spadały. I one naprawdę mi na każdym kroku podpowiadały i czy diety, czy jakiekolwiek suplementy. I naprawdę nie zostałam zostawiona z tym sama.
Czyli czułaś taką opiekę przede wszystkim, ale czułaś też tak, że a nie mogę ich zawieść, albo będą mnie sprawdzać, dopytywać.
Czułam gdzieś tam, że nie mogę ich zawieść, aczkolwiek ja miałam taki swój osobisty bat nad głową, bo Angela nade mną panowała gdzieś tam, jak miałam chwilę załamania i ona zawsze mówi, dasz radę, uda ci się i naprawdę ona okazała mi mega wsparcie, takie, którego nikt mi wcześniej nie okazał. W ogóle dziewczyny, takie zainteresowanie daną osobą.
Czyli to się stały troszeczkę takie przyjaciółki, co kibicują w kuluarach, trzymają kciuki.
Dokładnie, tak, ja miałam od każdej z dziewczyn miałam wsparcie, z każdą mogłam porozmawiać, nawet jak widziały już po jakimś czasie, że ja mam jakiś problem, to już były w stanie wyczuć, co mi jest.
Super.
Że ja już na przykład przychodzę już czy zmęczona, czy zła, już wiedziały i wiedziały, tak, i wiedziały już, jak do mnie podejść tak naprawdę.
Okej. Już wiedziały po minie. No właśnie, motywacja. Zdradzisz nam, co było twoją?
Moją motywacją było zmiana siebie, zmiana swoich nawyków żywieniowych, tego jak wyglądam, żeby nie czuć się ciągle tą szarą myszką, która boi się założyć coś, nie wiem, sukienkę, czy spódniczkę, czy spodenki, żeby...
Mhm. Okej. Miałaś takie marzenie, że jak schudnę to, nie wiem, bikini, dobra sukienka.
Dokładnie, dokładnie, coś w tym rodzaju.
Okej, okej.
No i przede wszystkim zdrowie moje, tak, to było dla mnie też ważne.
Czyli po prostu, okej. I jak teraz z Twoim zdrowiem? No bo <laughs> 50 kilo, na pewno to odczułaś. Zaraz porozmawiamy o tej lekkości, którą otrzymałaś przy spadku tych kilogramów, ale jak właśnie zdrowotnie?
Mhm.
W czym Ci teraz jest łatwiej? Czy masz lepszą kondycję? Czy, nie wiem, możesz robić coś, czego wcześniej nie mogłaś, albo wyniki Ci się poprawiły?
Kondycję mam lepszą jak najbardziej. Nawet jak gdzieś tam, czy idę na rower, czy gdzieś poćwiczyć, chociażby w domu, jak byłam chora i nie mogłam przyjść do dziewczyn, to jest o wiele lepsza.
Mhm. Okej.
Wyniki też mi się poprawiły, no niestety gdzieś tam wyszła mi choroba przy okazji, plus jeszcze jakieś dodatki, jak się śmieję, i to się poprawia, tak? Dzięki temu, że schudłam, ogólnie moje samopoczucie jest lepsze. Ja nie męczę się tak szybko przede wszystkim. Gdzieś tam wejście na górę po schodach czy szybki spacer nie jest już dla mnie problemem.
Okej. A kiedy uwierzyłaś, że metamorfoza nie tylko 10, może jeszcze nie 50, ale na przykład 30, 40 kilo jest możliwa?
Jak zaczęła mi waga spadać, jak zaczęłam do dziewczyn przychodzić i na fitnessie ćwiczyć i gdzieś tam tu patrzę, no jednak coś się dzieje. Mówię, spada, czyli jest ta szansa i ja gdzieś tam sobie w głowie ułożyłam, że ja dam radę, że ja się nie poddam mimo wszystko, gdzieś tam, mimo jakichś przeciwności losu, mówię, dam radę i ja to zrobię, bo robię to dla siebie przede wszystkim.
Mhm. Mhm. A jak reagowało otoczenie? Siostra, przyjaciele, rodzina?
No wszyscy w ogóle byli zdziwieni. Niedawno zobaczył mnie mój chrzestny i mówi, Boże dzieciaku, jak ty zmizerniałaś, a dawno mnie nie widział. I ja mówię, no wiesz wujku, no w końcu coś zrobiłam dla siebie, wzięłam się za siebie, tak, przede wszystkim. On mówi, nie no dobrze, dobrze dzieciaku, dbaj o siebie. Także jest duża różnica.
Czyli raczej wszyscy ci kibicowali, patrzyli z podziwem i z dumą.
Tak, tak.
A powiedz już tutaj, jak postanowiłyście wziąć udział w konkursie, to dziewczyny cię namówiły, czy... <laughs>
No powiem szczerze, że gdzieś tam wyszło od Angeliki taka propozycja. I ja tak na początku, no nie wiem, ale czy ja dam radę? I tu one we mnie uwierzyły, bo powiedział, że dam radę. Mówi, zrobimy to razem przede wszystkim. Nie zostawiły mnie samej. One zawsze były przy mnie, zawsze były obok. Gdy ja miałam chwilę załamania, gdy było mi bardzo ciężko, one były obok. Tak za moimi plecami taki anioł stróż z każdej z dziewczyn po prostu.
A oglądasz czasem te swoje stare zdjęcia?
Wiesz co, gdzieś tam wracam, ale nie chcę do tego wracać, bo też zamknęłam ten rozdział i zapowiedziałam sobie, że tamta dziewczyna nie wróci już więcej, że nie pozwolę do tego, żeby ta waga do mnie wróciła i nie pozwolę na to, żeby gdzieś tam to wróciło wszystko.
Zamknęłaś rozdział? A co byś powiedziała tamtej dziewczynie?
Tamtej dziewczynie, żeby się wzięła w końcu za siebie.
Że za późno?
I że tak, że za późno i żeby się nie poddawała.
Monia, bo tak rozmawiamy o tych 50 kilo, jakbyś schudła 5 kilo, ale no to nie zapominajmy, że to jest 42% twojej masy ciała z początku. Powiedz mi, na pewno były jakieś niełatwe momenty. Jak ty sobie z nimi radziłaś? Być może ktoś właśnie jest w takim momencie i pomożemy mu teraz dobrą radą.
Były momenty, gdzie stawała mi waga i ja już naprawdę ćwicząc mega dużo. I nie schodziło mi nic. I gdzieś tam mówię, no przyszłam do dziewczyn i mówię, słuchajcie dziewczyny, coś się dzieje. No i tak naprawdę tu był bodziec do zrobienia badań. I przede wszystkim też zalecam każdej pani, żeby po prostu się badały, bo tak naprawdę może być, tak, to może bardzo dużo wyjaśniać.
To może wiele wyjaśnić.
Ja żyłam z nieświadomością, że jestem chora i przez to też tyłam.
Okej.
Gdyby albo waga stała.
Albo waga stała i katowałaś siebie.
I katowałam się naprawdę na maksa, bo ja byłam 5 razy w tygodniu u dziewczyn i to nie było pół godziny, tylko dosyć więcej, więc dawałam z siebie wszystko i gdzieś tam przyszedł moment, że no daję z siebie wszystko i nagle nic nie widzę rezultatów, nagle wszystko stoi. I co się dzieje? Co gdzieś szukałam problemu w sobie tak naprawdę.
No i co? I wtedy nie miałaś takich zawahań do podjadania, do odpuszczenia, a jutro zrobię ten trening, albo nie wiem, rodzinne wyjścia, grille, czy jakieś imprezy. Jak sobie, to są takie pokusy, które potrafią każdego złamać, bo oczywiście jak waga stoi, no to zawsze zachęcamy do dobrej opieki, do badań, przede wszystkim do takich osób, jakie są w Studio Figura, które wychwycą to i dobrze skonsultują i za tą rękę będą prowadzić, ale takie nasze kobiece wpadki pod tytułem podjadanie, słodycze, trzymałaś się, czy jak sobie z tym radziłaś?
Najgorsze były spotkania rodzinne, bo ja zawsze wszystkim tłumaczyłam, że słuchajcie, ja jem w swoich godzinach, ja jem swoje rzeczy, przepraszam Was, ale nie będę mogła tego zjeść.
Tak, też tak uważam.
Ja się starałam trzymać. Ja wiedziałam, że nie chcę zawieść siebie i nie chcę zawieść dziewczyn, bo one naprawdę mnie wspierały, to dawało mi tą siłę i motywację.
Okej.
Ja wiedziałam, że gdzieś jak coś się działo, telefon, dzwonię do nich, słuchajcie, ja mam problem, ja mam załamanie, ja za chwilę nie wiem, czy zjem coś nie tak jak trzeba i one
Zaraz się rzucę na tabliczkę czekolady.
tak, i one szybko działały, one bardzo szybko działały.
Okej.
Angelika to jest po prostu z prędkością światła działanie.
A masz coś takiego, że ten efekt, którego dokonałaś, napędzał cię, żeby na przykład nie grzeszyć, że miałaś tak, a szkoda już tej pracy, którą włożyłam, tak?
Tak. Tak.
No bo przy 10, przy 15 kilogramach spadku, no to na pewno było dla ciebie motywacją, że tyle wysiłków to włożyłaś, że szkoda by to było teraz zaprzepaścić.
Ja mam tak do tej pory.
Okej.
Ja mam tak do tej pory, że nie chcę tego zaprzepaścić, bo nie chcę wrócić do tamtej Moniki. Tak naprawdę nie chcę wrócić do tego, co było. Niezależnie ile kilogramów zgubimy, każdy mały krok do swojego celu To jest nasza droga do sukcesu przede wszystkim i to robimy dla siebie, dla nikogo innego.
Okej.
To jest nasze życie, nasze zdrowie.
A wiesz, że czasem ten jakby ten koniec drogi, ten cel nie jest tak istotny jak droga, którą się przeszło, bo tak naprawdę ta droga ukształtowała teraz ciebie, nowe nawyki żywieniowe, no bo rozumiem, że po osiągnięciu celu 50 kg od razu
Nie.
nie zaczęłaś jeść inaczej, czy nie przestałaś ćwiczyć, tylko rozumiem, że cały czas kontynuujesz, już może nie w takiej intensywności, ale metamorfoza jakby twoja nowa ty, to jest ta.
Ja nie kończę tego przede wszystkim.
Okej.
Ja nadal jem tak, jak jadłam zdrowo, z racji też takiej, że mi lekarz kazał. Więc ja też sobie nie mogę pozwolić na pewne rzeczy.
Czyli to się stało twoją codziennością. Ty po prostu zmieniłaś, ty nie byłaś na diecie u nas.
Tak, tak.
Ty zmieniłaś nawyki.
To był mój tryb życia tak naprawdę.
<laughs>
Ja już w to weszłam i gdzieś tam mówię, nie, no ja już zostaję na tej drodze, bo nie chcę wracać do tej starej. I to mi weszło w nawyk. Ja już naprawdę, mój organizm się tak przyzwyczaił, że moje jedzenie to już jest w danych godzinach i on już mi daje znać, że chce jeść. Tak samo no, zdarzyło się, że ja przychorowałam w styczniu, no i nie mogłam przyjść do dziewczyn. I dla mnie to była tragedia dla mnie, bo ja już tęskniłam za nimi, tęskniłam, żeby coś zrobić, żeby się ruszyć. Dla mnie takie siedzenie w domu po tak długim czasie, gdzie ja coś robiłam, to było no, strata mojego czasu i tego, co mogłabym zrobić, tak?
Mhm.
I ja mówię, no nie, no, wracam do zdrowia i już lecę do dziewczyn po prostu, bo nie mogę.
Jesteś takim motywatorem do działania, no bo właśnie myślę, że widzowie znają Monikę Włodek jako klientkę Studio Figura Ciechanów, ale teraz mogą ją poznać również jako konsultantkę, czyli osobę, która teraz ty prowadzisz kobiety w Ciechanowie do tego celu. To jest niesamowite doświadczenie. Dla mnie jesteś takim autorytetem, że ja bym się ciebie słuchała i nie zadawała żadnych pytań, rozumiesz? To tak, Monika, po prostu ty wiesz, jak to robić, poprowadź mnie. Czy kobiety faktycznie w Ciechanowie tak reagują? Dają się prowadzić? Czujesz z tego satysfakcję?
Pytają się mnie przede wszystkim, zawsze jest, ojej, ale my panią skąd znamy? Ja mówię, no tak, no bo ja tu dosyć często bywałam, ćwiczyłam, ja tak nieskromnie mówię, no i schudłam dosyć dużo, wygrałam, ale tak naprawdę, nie, ale naprawdę dużo pań się pyta, jak to się stało, jak zaczęłam.
I wygrałam, no.
Naprawdę opowiadam, podłączam gdzieś tam pani i opowiadam, jak to wyglądało i żeby przede wszystkim zaufały tu dziewczynom.
A daje ci ta praca satysfakcję?
Daję, daję. I o Jezu, ja w ogóle uwielbiam dziewczyny.
Widzisz, jak kobiety się zmieniają, które tu przychodzą?
Tak, tak.
Cieszy cię ich każdy kilogram?
Oczywiście. To tak samo jak dziewczyny cieszyły moja utrata kilogramów, tak samo mnie cieszy, jak pani przyjdzie i powie, Boże, schudłam kilogram.
Tak, dokładnie. Tak.
I ja mówię, to jest cudownie, bo to jest początek drogi do utraty większej ilości kilogramów.
Mhm. To zawsze ten mały krok. Trzeba zgubić 1 kilogram, żeby zgubić 10.
Dokładnie.
I trzeba zgubić 10, żeby potem zgubić 50 kg.
Oczywiście, że tak.
Coś niesamowitego, 120 kg Waga wyjściowa i 70 waga końcowa. I teraz nie bez powodu podaję te dwie cyfry, ponieważ to na gali, na balu zrobiło na mnie takie wrażenie, ale ja widziałam, że ty byłaś w szoku, że zdobyłaś tą koronę. Ja rozumiem wzruszenie, kreację, ludzie, tłum. Wiem, że to są zawsze takie emocje, ale ty byłaś żywo zaskoczona, że to tobie się udało.
Tak, dokładnie. Ja naprawdę, w którymś momencie tak stałam i spojrzałam w górę i mówię, Boże, tak, tak.
Widzę, że łza ci się wokół kręci, ale mi też, bo ja to są takie chwile.
I mówię, o Boże, ale jak to się stało? Jak to się w ogóle wydarzyło? I tak spojrzałam w górę i mówię, o matko kochana, to my, tak? My dałyśmy radę. I naprawdę, no wyściskałam moją Anię.
Ona była taka dumna, wiesz, to raz, że ona wygrała drugi raz z innym studiem, co dla mnie już mnie po prostu wyrwało z butów, ale jak ja zobaczyłam, że ona kolejną kobietę uszczęśliwiła wspólnie z zespołem o spadek 50 kg i że kolejna kobieta potrafiła to zrobić pod ich jakby skrzydłami, to dla mnie, ja wierzę, że te zespoły, te studia, to zarządzanie i ten koncept jest naprawdę wyjątkowy dla Was, kobiet.
On przede wszystkim ma sens, bo dziewczyny wiedzą, co robią, wiedzą, jak podejść do klienta.
Okay. Mhm.
One naprawdę kochają swoją pracę i to widać w podejściu do klienta. Tu nie ma czegoś takiego, że przyjdzie pani i przykładowo zaczyna od fitnessu, bo nie stać jej na przykład, albo chodzi na co chce, bo tak.
Albo chodzi na co chce
Albo nie stać jej na przykład na droższe zabiegi. Dziewczyny naprawdę podchodzą indywidualnie do każdej kobiety i dopiero dosłownie.
i dobiorą na każdy portfel i na każdą.
I to nie jest tak, że oceniają kogoś, że no dobra, panią nie stać na coś, no to będzie pani powiedzmy gorszą klientką.
Mhm.
Nie, tu jest każdy na tym samym poziomie, niezależnie na co przyjdzie, jest tak samo traktowany. I to jest fajne u dziewczyn, bo one pokazują, że każda klientka jest ważna i każdy może zacząć swoją przygodę.
Tak. Każdy może... Okej. Okej. I każdy może przejść swoją metamorfozę. A na pewno wielu się nasuwa takie pytanie, no bo 50 kilo, no to co z tą skórą? Jak oceniasz tą jędrność? Czy tutaj jesteś zadowolona z tego efektu?
Jestem, bo
Ty jesteś też młodą osobą, więc myślę, że tak.
no moja tam skóra się tak też bardziej wchłonęła tak naprawdę, ale jestem zadowolona, bo najpierw skupiłyśmy się gdzieś tam na tym fitnessie i później dochodziły dodatkowe zabiegi, endermologia, liposukcja i dzięki temu
Czyli tutaj też dziewczyny balansowały i pracowały nad tym, że jak schodzą kilogramy, to żeby o tą jędrność też zadbać.
dokładnie. One o to zadbały, tak, że ta skóra mi nie została wisząca, tak?
Okej. No tak, bo mogłabyś najpierw schudnąć, dopiero wziąć się za ujędrnianie, czyli równolegle pracowały.
Oczywiście, że tak. Nie, tu było pomieszanie tak naprawdę. Równo, dokładnie.
I jest okej, podoba Ci się, nie będę Cię rozbierać jakby publicznie.
Tak. No, nie, <laughs> Nie, jestem naprawdę zadowolona.
Ale jesteś zadowolona.
Nawet gdzieś tam zdarza się, że klientki się mi pytają, pokazuję swój brzuch. Ojeju, naprawdę pani ma taki brzuch? Ja mówię, no tak, to jest zasługa dziewczyn i zasługa wszystkich zabiegów, które miałyśmy w trakcie.
No. No to Monia, nie byłabym sobą, gdybym nie spytała, jaki jest twój ulubiony zabieg w Studio Figura? Masz jakiś jeden, czy...
Ja chyba wszystko tu lubię, tak naprawdę. Ciężko jest coś powiedzieć konkretnie. Lubię endermologię, liposukcję, przede wszystkim fitness, bo ja gdzieś tam się w nim...
Okej. Czyli ty jesteś kobietą żądną endorfin.
Ja muszę się ruszać. <laughs> To nie, ja nie idę na łatwiznę może.
Okej, okej.
Staram się, tak, swoje muszę wypocić, nadenerwować się, że tak powiem, bo na rowerze się denerwowałam, bo tak, no ale biłam rekordy, bo udało mi się naprawdę bardzo dużo spalać w trakcie 30 minut.
Czyli swoje musisz wypocić, żeby bić rekordy.
Aczkolwiek schodziłam, to nogi mi drżały, ale naprawdę ja tu uwielbiam wszystko. Tu można naprawdę, każdy znajdzie coś dla siebie. To nie ma tak, że przyjdzie pani i ona nic nie znajdzie dla siebie, bo no chyba, że nie będzie chciała tego znaleźć dla siebie i będzie szukała jakichś tam...
Mhm. Przyjdzie z nastawieniem, że się nie uda, to tak.
Tak, że się nie uda, no to przede wszystkim, ale tu naprawdę można znaleźć cząstkę siebie w jakimkolwiek urządzeniu.
Mhm. I z każdego czerpać niesamowitą przyjemność. I teraz ty dobierasz paniom te karnety, starasz się doradzić. Są zadowolone?
Tak, panie chętnie przychodzą. Ogólnie kalendarz to jest, że tak powiem, zapchany totalnie, <laughs> więc to ma sens. W takim razie, jeżeli pani przyjdzie pierwszy raz i wraca do nas, to znaczy, że to ma sens i to daje rezultaty, to naprawdę daje rezultaty.
Nie wiesz, to jest miód na moje serce, bo ja jako osoba reprezentująca markę Studio Figura chciałabym Cię jeszcze zapytać, co uważasz za takim fundamentem albo podstawą gabinetu Studio Figura? Dlaczego ten koncept na przykład jest lepszy od innych albo co go wyróżnia?
Przede wszystkim to, że jest stworzony przez kobiety, dla kobiet.
Okej.
I tu kobiety nie są oceniane w żaden sposób. Tu przychodzimy, no wiadomo, musimy się rozebrać i nikt nas nie ocenia, że my mamy za dużo kilogramów, że źle wyglądamy.
Mhm.
Naprawdę tu można czuć się jak u siebie. I przychodzimy i każdy nas z otwartymi ramionami wita, tak?
Mhm.
I coś nam proponuje. Naprawdę kobiety mega robotę robią tu. I to jest dużo, że potrzebują tego wsparcia, potrzebują takiego powiedzenia, słuchaj kochana, dasz radę, tobie się uda.
Ale myślę też, że kobiety tego potrzebują, nie? Mhm.
My potrzebujemy takiego wsparcia od drugiej kobiety, bo jednak no, to jest duże. Jak kobieta kobiecie powie, że super wyglądasz, to już jest mega komplement, bo jednak no...
Też tak uważam. Ale właśnie chodzi o to, że kobiety powinny się napędzać i wspierać, a nie sobie zazdrościć.
Tak, przede wszystkim, tak.
I myślę, że tutaj wszystkie klientki i kobiety z Ciechanowa mogą tego doświadczyć i mogą to odczuć. Tak jak ty to odczułaś i dałaś się poprowadzić przez 10 miesięcy i schudłaś 50 kg. Czy ty masz jeszcze jakieś cele, jakieś plany, jakieś marzenia związane ze swoją Sylwetką, wyglądem? Co jest kolejnym krokiem?
No tak myślę, że jeszcze troszeczkę chcę zgubić kilogramów. No może już niedużo, bo już wszyscy twierdzą, żebym nie przesadzała.
Okej.
I gdzieś tam troszeczkę gdzieś za swoje nogi się zabrać, bo oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Aha, czyli już bardziej jedzenia i teraz modelowanie, rozumiem, i rzeźba.
Tak, teraz modelowanie.
No to tego Ci życzę w tym 2023 roku, ale przede wszystkim życzę Ci wspaniałego odpoczynku, bo wiem, że jedziesz na wakacje. Jeszcze nie wiem z kim, ale myślę, że nasi widzowie prędzej czy później się dowiedzą, kto był Twoim towarzyszem podróży. Cieszysz się? To była dla Ciebie motywacja, czy raczej już taka, bo ja rozumiem, że wygrałaś siebie bardziej i tutaj nigdy nie mówię, że nagrodą główną jest wyjazd na Zanzibar, bo nagrodą główną jest ten widok, na który teraz patrzę. Ale myślę, że to taka fajna wisienka na torcie, takie podziękowanie sobie za ten czas.
No to jest taka kropka nad i. Tak naprawdę.
Dokładnie.
Powiem szczerze, że nawet ja dziewczynom mówiłam, mówię: dziewczyny, ja nie wierzę, bo zawsze dziewczyny powtarzają, ty dasz radę, dasz radę, się uda.
Mhm.
A ja mówię, wiecie co, ja nie wierzę, ja tak naprawdę spokojnie bardzo do tego podeszłam, nie nakręcałam się, mówię, co będzie, to będzie.
Dopiero widziałam, że tama emocji puściła tam, jak się dowiedziałaś.
Tak, tak. Więc to był mój szok. Ja byłam po prostu w szoku, ja nie wiedziałam, co mam ze sobą w tamtej chwili zrobić. To jest fajne, to jest takie nagrodzenie naszej ciężkiej pracy.
Mhm.
Tak, gdybym mogła, to bym pewnie całe dziewczyny zabrała ze studia, bo to też jest ich ciężka praca. Ale cieszę się, bo to jest coś innego, zwłaszcza że nigdy daleko nie byłam, więc dla mnie to jest taka, no mówię, kropka nad i.
A już wiesz, kiedy to będzie? Ty robisz sezon wakacyjny, czy bardziej...
Myślę, że bardziej ten chłodniejszy sezon.
Czyli tutaj chłodniej, tam cieplej. Ja też tak zawsze wybieram.
No, tak myślę.
Także gratuluję raz jeszcze. Gdybyśmy tu nie były podpinane, to bym Cię uścisnęła, ale Monia, naprawdę chapeau bas. Jestem z Ciebie bardzo dumna i bardzo Ci dziękuję za tą metamorfozę.
Dziękuję.
Jesteś motywacją dla wielu kobiet w Polsce i myślę, jakbyś teraz mogła takim ostatnim apelem do kobiet, które być może się zastanawiają jeszcze, czy udać się do drzwi Studio Figura, to bym poprosiła Ciebie, bo ja namawiam zawsze, ale myślę, że Ty jesteś bardziej wiarygodna, więc prośba, daj takie hasło do kobiet na Dzień Kobiet.
Okej, kochane kobiety, nie traćcie wiary w siebie. Przede wszystkim zróbcie coś dla siebie, nie dla rodziny, bo to robicie codziennie. Codziennie dla męża, dla dzieci, dla przyjaciół. Zróbcie coś dla siebie przede wszystkim i zatroszczcie się o siebie, bo wy najlepiej to zrobicie. Nie nikt inny, tak? My musimy się wspierać, dbać o siebie i zróbcie ten mały krok. Przyjdźcie do dziewczyn, do Studia Figura w Ciechanowie, czy jakiegokolwiek w Polsce i dziewczyny już będą wiedziały, jak Was poprowadzić, tylko zacznijcie, nie traćcie czasu. Czasem to jest 30 minut na danym urządzeniu, tak? Ale to jest dużo, to jest 30 minut dla Was i dzięki temu możecie zmienić coś w swoim życiu i inaczej funkcjonować i żyć. Ja jestem przykładem, że można, jak się chce, więc warto. Naprawdę polecam.
Bardzo dziękuję, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Piąteczka, mamy to. Do zobaczenia, kochani.